Karpiarze używający statywów zazwyczaj dzielą się na dwie grupy. Tych, którzy wolą tripody i takich, którzy używają klasycznych rodpodów na czterech nogach. Ci drudzy z kolei dzielą się na tych, którzy przede wszystkim wolą brać na ryby statywy ze stali nierdzewnej, jak i na tych, którzy przekładają na to wszystko statywy aluminiowe. To jest propozycja przede wszystkim dla tych ostatnich, ale nie tylko. To jest uniwersalny statyw firmy Carp Spirit, który nazywa się blax 3x4. Za chwilę wyjaśnię, dlaczego 3x4, bo jest jeszcze prawie identyczny, tylko nazywany 2x3. O co chodzi? Sekundę. Bardzo prosta konstrukcja, to jest najważniejsza rzecz. Konstrukcja prosta i wytrzymała, aluminiowa, ale z bardzo wytrzymałego rodzaju aluminium. To się nazywa Aerospace Grade aluminium. Nie jest tak miękki jak normalny, takie typowe aluminium. I składa się praktycznie z jak gdyby trzech części. Pierwsza część to jest rama, podstawa, razem z nogami, które są razem tutaj z tym zamontowane. I druga część to są busbary. I skąd się wzięło to 3x4 albo 2x3? Bardzo prosta sprawa. To są busbary dostosowane do położenia trzech, raz, dwa, trzy, albo też raz, dwa, trzy, czterech wędek. Więc albo dwie osoby mogą łowić na jednym stanowisku, na jednym rodpodzie, albo też, kiedy na przykład wyjeżdżamy za granicę do Francji chociażby, gdzie można łowić na cztery wędki, właśnie wykorzystujemy ten zestaw. Natomiast mniejszy zestaw, krótszy, o mniejszej ilości busbarów 2x3, po prostu ma raz, dwa, trzy tylko gniazda na sygnalizatory. No i trzeci element to są długie nogi, które umożliwią nam ustawienie rodpoda w pionie. Pierwsza rzecz to oczywiście rozstawienie ramy i nóg. To jest bardzo prosta rzecz. One mogą być w trzech pozycjach ustawione. Najbardziej klasyczna oczywiście to jest pod takim kątem z jednej i z drugiej strony.
Jak widać, pokrycie wszystkiego jest czarne, anodyzowane i ten rodzaj aluminium zupełnie inny, nawet w dotyku niż zwykłe aluminium, to wystarczy spróbować dotknąć. Inny odgłos, zupełnie jakby to była stal, a to jednak jest aluminium, jest to lekki rod pod. Samą ramę możemy rozstawić w różnej pozycji, zarówno w poziomie, jak i w pionie. Najpierw w poziomie ona jest rozsuwana i to znacznie rozsuwana. Kiedy skręcimy tę ramę tymi wygodnymi, dużymi pokrętłami, znakomicie to się wszystko trzyma. Oczywiście kwestia regulacji nóg, ale to myślę na samym końcu. Teraz trzeba zamontować busbary. Do busbarów wkręcamy podpórki, które będą mocować je na ramie. Oczywiście możemy regulować wysokość ustawienia busbara zarówno z przodu, jak i z tyłu. Pozostaje nam odpowiednie ustawienie całego rodpoda na gruncie. Nogi z przodu i z tyłu są teleskopowo regulowane. W środku jest taki mechanizm, który pozwala na skręcenie tych nóg. I wtedy ustawiamy pod odpowiednim kątem cały statyw. I właściwie to jest wszystko. Nic skomplikowanego, natomiast jest to rzecz bardzo solidna, mocna, służąca do łowienia zarówno na 3, 4, jedną albo dwie wędki, jak kto woli, dlatego że tych gniazd na sygnalizatory jest aż 5. Ten model rodpoda możemy bardzo szybko przekształcić w rodzaj skypoda, czyli statywu stojącego pionowo. Po prostu odkręcamy przednie nogi i w ich miejsce wkręcamy nogi, które w standardzie są razem z tym rodpodem. Te długie nogi. Ustawiamy je oczywiście pod nieco innym kątem niż krótsze nogi, żeby statyw stanął nam prawie pionowo.
Naturalnie również te długie nogi możemy wydłużyć, bo one są teleskopowe, ale można zrobić jeszcze jedną rzecz. To ma tutaj trzy pozycje, trzy różne kąty. Standardowy, ten, który jest w tej chwili, i jeszcze jedno ustawienie w ten sposób. I tak właśnie możemy otrzymać statyw, który jest ustawiony praktycznie pionowo. To teraz tylko i wyłącznie wystarczy przedłużyć nieco przednie nogi, żeby osiągnąć właściwie całkowity pion.
You wouldn't do far away.